Archanioł Boży Gabriel posłan do Panny Maryi z majestatu Trójcy Świętej, tak sprawował poselstwo jej. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan jest z Tobą, to rzecz pewna. Maria się wielce zdumiała z poselstwa, które słyszała. Pokorniuchno się skłoniła, jako Panna świątobliwa zasmuciła się z tej mowy, nic nie rzekła aniołowi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Przeżywamy kolejny dzień, piątek, w tym czasie Adwentu, czasie radosnego oczekiwania na Zbawiciela. Uczestniczymy w kolejnej mszy świętej roratniej, aby przez przyczynę Matki Najświętszej upraszać te potrzebne łaski, w sposób szczególny nasze intencje o to dobre przeżycie czasu Adwentu, o tą otwartość na to Słowo Boże, o umiejętność słuchania Słowa Bożego w tym czasie, abyśmy za przyczyną Matki Najświętszej przedstawiali te nasze intencje miłosiernemu Bogu. Polecamy całą naszą wspólnotę i wszystkie nasze rodziny tej opiece wstawiennictwu Matki Najświętszej. Do tych naszych intencji także i dołączamy nasze osobiste, codzienne intencje, z którymi przychodzimy. Niech Pan Bóg w swoim miłosierdziu niejako okaże nam to miłosierdzie, błogosławi nam i prowadzi tą ścieżką Bożych przykazań. Przeprośmy na początku za grzechy nasze i za zaniedbania, byśmy mogli z czystym sercem złożyć Bogu tę najświętszą ofiarę. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie.
Do Pana Boga naszego.
Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja, Panie Boże, Królu Nieba, Boże Ojcze Wszechmogący.
Panie Synu Jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, który gładzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze, który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami, albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym, w chwale Boga Ojca. Amen. Módlmy się. Boże, Ty wybrałeś na Matkę Zbawiciela Najświętszą Dziewicę Maryję, która wyróżniła się wśród pokornych i ubogich. Spraw, abyśmy idąc za jej przykładem, oddawali Tobie hołd prawdziwej wiary i pokładali w Tobie całą nadzieję zbawienia. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Czytanie z księgi proroka Izajasza. Tak mówi Pan, Twój Odkupiciel, Święty Izraela. Jam jest Pan, Twój Bóg, pouczający Cię w tym, co pożyteczne, kierujący Tobą na drodze, którą kroczysz. O gdybyś zważał na me przykazania, stałby się Twój pokój jak rzeka, a sprawiedliwość Twoja jak morskie fale. Twoje potomstwo byłoby jak piasek i jak jego ziarnka Twoje latorośle. Nigdy by nie usunięto ani nie wymazano Twego imienia sprzed mego oblicza. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Dasz światło życia idącym za Tobą. Dasz światło życia idącym za Tobą.
Błogosławiony człowiek, który nie idzie za radą występnych, nie wchodzi na drogę grzeszników i nie zasiada w gronie szyderców, lecz w prawie pańskim upodobał sobie i rozmyśla nad nim dniem i nocą.
Dasz światło życia idącym za Tobą.
On jest jak drzewo zasadzone nad płynącą wodą, które wydaje owoc w swoim czasie. Liście jego nie więdną, a wszystko, co uczyni, jest udane.
Dasz światło życia idącym za Tobą. Co innego grzesznicy są jak plewa, którą wiatr rozmiata. Albowiem znana jest Panu droga sprawiedliwych, a droga występnych zaginie. Dasz światło życia
idącym za Tobą.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Przyjdzie Pan Książę pokoju, wyjdźcie Mu na spotkanie.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do tłumów: z kim mam porównać to pokolenie? Podobne jest ono do przebywających na rynku dzieci, które przemawiają swym rówieśnikom. Przygrywaliśmy wam, a nie tańczyliście, biadaliśmy, a wyście nie zawodzili. Przyszedł bowiem Jan, nie jadł ani nie pił, a oni mówią, zły duch go opętał. Przyszedł Syn Człowieczy, je i pije, a oni mówią, oto żarłok i pijak, przyjaciel celników i grzeszników. A jednak mądrość usprawiedliwiona jest przez swe czyny.
Chwała Tobie, Chryste. W Chrystusie naszym Panu złóżmy całą nadzieję, błagając Go. Panie, obdarz apostolską mocą i nową młodością Twój Kościół, aby całemu światu głosił orędzie zbawienia. Ciebie prosimy. Natchnij duchem mądrości rządzących, decydujących o losach świata, aby stali się narzędziami pokoju. Ciebie prosimy. Udziel potrzebnej pomocy kobietom w stanie błogosławionym i matkom samotnie wychowującym dzieci, aby na swojej drodze spotkały odpowiedzialnych i ofiarnych ludzi. Ciebie prosimy. Panie, przyjmij do swojej chwały w Twoim królestwie wiecznym zmarłych, których polecamy w tej mszy świętej, zmarłą Bogumiłę Dyrda i Kazimierę Bałajewicz. Ciebie prosimy. Panie, nakarm swoim ciałem i krwią nas tutaj obecnych i poślij nas jako świadków Twojej dobroci, abyśmy zanieśli Cię do świata, jak czyniła to Maryja. Ciebie prosimy. Panie Jezu Chryste, Emmanuelu i Boże bliski każdemu człowiekowi, przedstawiliśmy Tobie nasze prośby, usłysz je łaskawie i przybądź, aby nas zbawić, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Spuśćcie nam na ziemskie niwy Zbawcę z niebios obłoki.
Ciężkie przewinienia zamkły bramy zbawienia. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący.
Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich,
Twoich, na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całej. Boże, niech Duch Święty, który swoją mocą napełnił łono Najświętszej Dziewicy Maryi, uświęci dary złożone na Twoim ołtarzu przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami i z duchem W górę serca.
Twoim. Wznosimy je do Pana.
Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godne to i sprawiedliwe. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienie. Panie Ojcze Święty, Wszechmogący Wieczny Boże, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Jego przepowiadali wszyscy prorocy. Dziewica Matka oczekiwała z wielką miłością. Jan Chrzciciel zwiastował Jego przyjście i ogłosił Jego obecność wśród ludu. On pozwala nam z radością przygotować się na święta Jego narodzenia, aby gdy przyjdzie, znalazł nas czuwających na modlitwie i pełnych wdzięczności. Dlatego z aniołami, archaniołami i z wszystkimi chórami niebios głosimy Twoją chwałę, razem z nimi wołając. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości.
Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Tajemnica wiary. Chrystus umarł, Chrystus zmartwychwstał, Chrystus powróci. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa.
Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Adamem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, o Bogumile, Kazimierze i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogurodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, ze świętą Łucją, świętą Ritą i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa.
Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków.
Bóg nas tak umiłował, że zesłał nam swojego Syna jako Zbawiciela. Dlatego ośmielamy się mówić: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami.
I z duchem Twoim.
Przekażcie sobie znak pokoju. Pokój z tobą.
I z duchem Twoim.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Panie Jezu Chryste, niech chroni oraz skutecznie leczy moją duszę i ciało. Który gładzisz grzechy świata, obdarz nas. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie. Ciało Chrystusa.
Oto Panna pocznie i porodzi syna i nazwą go imieniem Emmanuel. Módlmy się. Boże nasz Ojcze, niech Twój Kościół wyposażony w boskie sakramenty i napełniony Duchem Świętym podąża z radością do wszystkich narodów, aby słuchając Jego słów zbawienia, cieszyły się z dokonanego odkupienia i uznały Chrystusa za swego Zbawiciela, który żyje i króluje na wieki wieków.
Amen.
Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieski zastępu, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do Święty Michale Archaniele. Przypomnę tylko, że jutro roraty o szóstej rano. Przyjmijmy dar Bożego błogosławieństwa. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Niebiosa rosę, spuśćcie nam z góry sprawiedliwego, wylejcie chmury. O, wstrzymaj, wstrzymaj swoje zagniewanie i grzechów naszych.